Więc jesteśmy po pierwszej części tak zwanego half swingu, więc teraz przejdziemy sobie do tak zwanego full swingu, czyli do pełnego zamachu. Zamach, który głównie trenuje się na driving range'u i pomaga Ci on na polu golfowym przedostawać się z obszaru startowego do dołka. Masz 50 to niebieski, czerwony 100, żółty 150, biały 200, do płotu jest 236 bądź 7, jeżeli mnie pamięć nie myli. W zamachu długim hop, jesteśmy tu, gdzie byliśmy wcześniej, nadgarstki wykonujemy zgięcie, unosimy przedramię do tyłu. Nadgarstki na wysokości klatki piersiowej, obracamy miednicę, przenosimy ciężar ciała, skręcamy się, prezentacja, hop. Super. Dobrze, obracamy się. Bardzo ładnie. Ok. Linia. Nowy cios.
Buena, napędzana z kofeina.